Cześć, witam Was na moim kanale. Jak widzicie, dzisiaj przy selerze te takie białe płatki, co lecą, to śnieg. <clears throat> Więc czas pomyśleć już o wykopaniu selera. Jak widzicie, u mnie seler już liście wyłożył na boki. Jest to spowodowane tym, że po prostu w piątek chyba dość mocno nasypało śniegu po południu. No i po prostu był on tak ciężki, że cały ten nać przygniotło do ziemi. Dlatego czas już go wykopać. Tam jeszcze zostało parę ostatnich porów, tak więc też to wykopiemy. Ogólnie sam zbiór selera nie jest jakoś bardzo skomplikowany. Wystarczy podważyć go łopatą i wyciągamy. I teraz tak, jeśli zbieracie nać, to wiadomo, należy to zrobić tak, w taki sposób, żeby ona nie była cała zmieszana z ziemią. Jeśli nie, no to wiadomo, wykopujemy, <clears throat> nie zwracając uwagi na nie. Ja tutaj, żeby było szybciej, część po prostu wezmę, wykopię. O. Niektóre ładnie porosły, tak jak ten. Niektóre są mniejsze. Ci, którzy oglądali mój kanał, wiedzą, że po prostu ja seler wsadziłem dość ciasno i dlatego niektóre z nich są po prostu bardzo małe. No ale co poradzić, nie było miejsca. W przyszłym roku inaczej sobie rozplanujemy cały warzywnik. Dlatego ja teraz to wszystko szybko wykopuję i pokażę Wam, jakie selery w tym roku udało mi się wyhodować. I mamy już wykopane. Ogólnie selery są dość ładne. Te mają około 8 cm średnicy, tamten też, tamten więcej. Tamten jest mniejszy, około 6. Ten jest największy, mój w tym roku. On ma grubo ponad 10 cm średnicy. I jest kilka takich, jest kilka mniejszych. Tak więc sezon selerowy uważam za udany. <clears throat> Teraz wystarczy go przygotować do zimowania, do przechowywania. Jak to zrobić, to pokażę już w następnym filmie, ponieważ tutaj dość mocno zaczyna wiać, sypie śnieg. Jest nieprzyjemnie. Zrobię to po prostu w garażu wszystko, ale o tym będzie inny film. W innym filmie również nagram cały poradnik, jak uprawiać seler, żeby mieć takie wielkie selery jak tutaj. Ale to też w najbliższym czasie dopiero, wiadomo, teraz już mamy późną jesień. Czasu jest coraz mniej. Też długo nie nagrywałem filmów, ponieważ jak wracałem z pracy po 16 to już była noc, a więc nie było możliwości. Dopiero dzisiaj, co jest cały dzień wolny pierwszy od dłuższego czasu, także postanowiłem Wam nagrać, pokazać, jak zbiory wyglądają. Bo wiadomo, to nie są wszystkie, ponieważ już część selerów było wykopanych prędzej. No i por też już jest praktycznie całe wykopane. Tu zostały 4 takie sztuki do wykopania i to będzie praktycznie koniec sezonu warzywnego na ten rok. No nie liczę tutaj oczywiście jarmuży, bo jarmuże zostają po prostu na zimę. Również w ziemię. Taki przemarznięty jarmuż ma zupełnie inny smak. Moim zdaniem lepszy. Ale to już nie temat na ten film. Tak więc dziękuję za obejrzenie tego odcinku. Jeśli macie jakieś pytania, zadajcie je w komentarzach. Jeśli macie jakieś, jeśli chcecie, możecie pochwalić się również swoimi zbiorami, jak u Was to wyszło, jak się sezon skończył. I co, zapraszam do subskrypcji, do komentowania, do lajkowania i do oglądania innych filmów. Na razie, cześć.